Wam pokazać, jakie mamy marynarki w naszej kolekcji wiosny-lato. Będę Wam wszystkie te marynarki pokazywać w połączeniu z naszymi jeansami. To są jeansy, które są lekko rozkloszowane na dole. Ja mam na sobie rozmiar 38 i mam 1,74 m wzrostu i jeżeli chciałybyście zastanowić się, jaki dla siebie potrzebujecie rozmiar. Będę pokazywać do jednych spodni, bo chciałabym, żebyśmy się skupiły faktycznie na marynarkach. Zacznę od naszej marynarki niebieskiej ze złotymi guzikami. Marynarka ma bardzo klasyczny krój, jak widzicie. Wszystkie guziczki są logowane. Jest bardzo fajny skład, ponieważ jest to bawełna z wiskozą, czyli jest to lekki skład. W tym momencie odcięta, więc możecie sobie ją połączyć. W naszej kolekcji znajdziecie też do niej spódniczkę. Jest to już taki bardzo, moim zdaniem, elegancki look, a tutaj możecie to przełamać czy do pracy, czy na co dzień. Myślę, że spokojnie możecie wybrać taką stylizację. Kolejna nasza propozycja to marynarka masełkowa. Pokazuję ją Wam zaraz po niebieskiej, ponieważ chciałabym, żebyśmy chwilę zostały przy tych złotych guzikach. Potem od nich odejdziemy, bo wiem, że nie wszystkie jesteście fankami złota. Dlatego będę też miała propozycję dla Was. Natomiast teraz chciałabym jeszcze pokazać marynarkę o innym kroju. Ona ma cztery guziczki z przodu, jest luźniejsza z tyłu. Nie wiem, czy fajnie to widać. Ma taki kolor masełka, nie wiem, czy będziecie fajnie widziały w tym świetle, natomiast jest to teraz kolor sezonu i bardzo ładnie podkreśla opaleniznę. Polecam Wam ją serdecznie, bo możecie ją ubrać do jeansów i do shortów tak naprawdę. Mamy też w naszej ofercie do niej szortnicę, która jest z jednym guziczkiem i bardzo fajnie wygląda, więc serdecznie Wam polecam. Następną moją propozycją jest marynarka beżowa, która jest z naszej najnowszej kolekcji. Jest to marynarka już nie krótka, czyli dla dziewczyn, które nie są fankami krótkiej marynarki. Będę teraz miała coś do pokazania. Jednym z detali tej marynarki jest rękaw, na którym nie mamy guziczków, tak jak w większości naszych marynarek, tylko jest to rękaw, który się rozchodzi pięknie. Wiem, że wiele z Was bardzo zwraca na to uwagę i za każdym razem, jak kupujecie, to piszecie, że pierwszy raz widzicie taki rękaw tak fajnie rozwiązany, więc polecam Wam sobie zwrócić na to uwagę. Marynarka jest spinana na boku. Tył również rozcięcie jest inaczej niż we wszystkich naszych marynarkach, więc jest to naprawdę całkiem inny model. Jak widzicie, mamy poduszki. W materiale jest len, dlatego ona tak pięknie się mieni i ten kolor jest taki złocisto-beżowy. I tak jak masełko, ślicznie podkreśla opaleniznę. Ja bardzo lubię tą marynarkę wybierać teraz takie troszkę cieplejsze dni. Serdecznie Wam też ją polecam. Mamy do niej kamizelkę w tym samym kolorze i spodnie.
Trzecią marynarką, którą chcę Wam pokazać, jest marynarka dobrze znana dziewczynom, które są z nami już dłużej. Jest to marynarka, którą tak naprawdę produkujemy od pierwszej naszej kolekcji, tylko w różnych kolorach, bo jest naszym bestsellerem i wiem, że wszystkie dziewczyny lubią ją łączyć i z jeansami, i ze spodniami, które są w niej w zestawie. Natomiast ja, tak jak wspominałam, dzisiaj będę pokazywać Wam wszystko z jednymi spodniami, żebyśmy mogły zobaczyć fajnie różnicę. Ta marynarka jest bardzo klasyczna, ma też logowane guziczki, ale są już to guziki, które są w kolorze materiału, czyli nie wybijają się tak jak guziki złote. Jest krótsza, więc tak naprawdę dla dziewczyn, które chciałyby, żeby nie było widać tego ciała, to możemy to połączyć ze spodniami garniturowymi albo ubrać pod to top, rozpiąć marynarkę i wtedy też fajnie to wygląda. A jeżeli będzie Wam cieplej na następne dni, to możemy też rzucić tą marynarkę i w topiku wyglądamy super. My do tej marynarki zawsze proponujemy nasz top śmietankowy, taki dzianinowy, który mamy na jedno ramię, bo świetnie się komponuje kolorystycznie, a tak jak mówię, nie każdy lubi nosić marynarki zapięte, bez niczego pod spodem, więc ja Wam serdecznie ją polecam. Ostatnią już propozycją jest marynarka jeansowa. Nie powiem, że jest to ulubieniec mój tej kolekcji. Ja najczęściej noszę ją do shortów, które mamy również w tym kolorze, do białego t-shirtu i czuję się w tym naprawdę świetnie. Marynarka jest taliowana. Widzicie też tutaj piękne przecięcia z tyłu tak samo. Chciałabym Wam fajnie wszystko zaprezentować, natomiast nie wiem, czy wszystko dobrze widać. Tak jak w naszych wszystkich marynarkach mamy logowany guziczek, jest to bawełna. Naprawdę Wam ją polecam. Chciałam też Wam zapytać, czy jest coś, co chciałybyście na mnie zobaczyć, albo coś, co chciałybyście zobaczyć może na innym rozmiarze, to dziewczyny też na pewno chętnie Wam to zaprezentują.